Dzień dobry, przedstawiam Państwu naszego Mercedesa S L sześćdziesiąt pięć A M G, czyli auto z cyklu tych gratka dla kolekcjonerów. Samochód z rynku japońskiego z przebiegiem zaledwie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Auto jest bezwypadkowe i prezentuje się fenomenalnie. Jest w kolorze Palladium Silver, to jest lakier metalizowany, przepiękny, naprawdę to auto wygląda świetnie. No i co tu dużo mówić, pod maską sześć litrów, sześciolitrowa jednostka V dwanaście o mocy sześciuset trzydziestu koni mechanicznych. Auto z dwa tysiące trzynastego roku i w tamtych latach był to najdroższy dostępny Mercedes w ich ofercie. Nie dało się kupić nic droższego, co było seryjnie produkowane i seryjnie sprzedawane. Niesamowity jest ten samochód. Jest przepięknie skonfigurowany. Mamy tutaj pakiet karbon od A M G, czyli taką dokładkę przedniego zderzaka wykończoną w karbonie, jak również lusterka oraz spoiler na tylnej klapie. Ale zobaczcie, w jakim stanie jest to auto. Tutaj w żaden sposób nie jest spiaskowane, nie jest poobijane. To wszystko prezentuje się po prostu fenomenalnie. Zobaczcie na te klosze lamp. Są w idealnym stanie. Mamy tutaj Intelligent Light System Mercedesa. Zobaczcie na ten grill. Tutaj wszystko jest w idealnym porządku. Żadnych uszkodzeń na lakierze. Po prostu idealny. Moi drodzy, w naszym Mercedesie S L z przodu są dziewiętnastocalowe felgi, natomiast w tym modelu z tyłu były dwudziestocalowe felgi. Więc mamy z przodu dziewiętnastki, z tyłu dwudziestki. Do tego potężny sześciotłoczkowy zacisk od A M G. Oczywiście musi być podpisane V dwanaście Biturbo. Zobaczcie jeszcze raz na te lusterka.
Przepiękną ma linię ten samochód. Felgi oczywiście od A M G. I ten karbonowy spoiler. Jedyny mankament, jakiego się dopatrzyłem w tym egzemplarzu, to jest taka odchodzący lakier bezbarwny właśnie z tego spoilera. W niektórych miejscach jest taki, jakby podszedł troszkę powietrzem, ale myślę, że w tym samochodzie to to jest szczegół, który bez żadnego problemu można sobie poprawić. <coughs> Przepraszam. Zobaczcie z tyłu, jak wygląda ten egzemplarz. No, coś pięknego. Ten układ wydechowy. Oczywiście A M G. W tym egzemplarzu mamy kamerę cofania. Oczywiście są też czujniki cofania. S L sześćdziesiąt pięć. Auto oczywiście przeszło kompleksową konwersję z rynku japońskiego na rynek europejski, więc nie musicie się Państwo obawiać, że to auto nie przejdzie przeglądu, czy nie zostanie przerejestrowane. Tutaj auto spełnia wszystkie prawne normy związane z naszym rynkiem i rynkiem europejskim, więc nie trzeba się o nic w tej kwestii martwić. Fenomenalne jest to auto. Coś pięknego. sześć litrów V dwanaście. Zerknijmy do środka, ale jeszcze mamy oczywiście komfortowy dostęp, bezkluczykowy. Jest też asystent martwego pola. I zobaczcie, jak wygląda wnętrze. Beżowa skóra z, pa-, z palety Exclusive. Oczywiście z wytłoczonym logiem A M G. Wszystko jest w rewelacyjnym stanie. Nie jest wygniatana, nie jest poprzecierana, nie jest poprzebarwiana. Rewelacja.
W tym egzemplarzu mamy również oświetlenie ambiente. Proszę. Zobaczcie, w jaki sposób jest to wykonane, wykończone. Tutaj wszystko jest obszyte tapicerką skórzaną. I zobaczcie na stan tych elementów. Nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych mankamentów. Lusterka oczywiście elektrycznie regulowane, składane. Fotele również elektrycznie regulowane, zarówno kierowcy, jak i pasażera. Mamy właśnie pamięć. Do tego nagłośnienie Bang and Olufsen. O ile dobrze pamiętam, to jest wersja high-end, ale nie jestem w stu procentach przekonany, więc to jest informacja do zweryfikowania. Oczywiście są podświetlane nakładki progowe z logiem A M G i również zobaczcie, oczywiście przy okazji tutaj troszkę nabrudziłem, ale to jest detal. Zobaczcie, w jakim stanie są te nakładki. One nie są praktycznie porysowane. Prezentują się rewelacyjnie. Deska rozdzielcza również jest wykończona tapicerką skórzaną. Do tego elementy ozdobne mamy w, w karbonie. Karbon w połysku. Oczywiście cała konsola środkowa jest również wykończona karbonem.